Z tej strony ThePolskiLudek i jest ze mną dzisiaj.
Kolczastelo.
Tak, i gramy sobie dzisiaj drugi odcinek na serwerze Vertez.pl w Skywarsy. Jak widzieliście ostatni odcinek, w którym graliśmy bodajże trzy arenki i trzecią wygraliśmy.
Moim zdaniem chyba więcej. No dobra.
To może. Dobra, ale możemy przejść już w tym odcinku już do arenek też. Czyli
Ale patera... Do patera robię skok wiary, ty.
chodź na wiatrak 2.
Ale nie, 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 nie wchodź jeszcze, ja chcę zrobić skok wiary, no.
To chodź. Chodź.
Dobra, to dasz mi...
Wiatrak 2.
To dasz mi później to zrobić, okej?
Mhm.
Jak kończymy tą arenę.
Kanał
Robię skok wiary, który i tak się nie uda, ale dobra.
Kolczastego, tak jak w poprzednim odcinku, będzie w opisie. No i czekamy. Trochę cicho. Klawisze trwałe.
No ale wiesz, jak ustawisz te klawisze trwałe, nie?
Mhm.
To zaznaczysz, to co ci tylko na początku będzie klikało, będzie taki charakterystyczny psz, tak jakby ci przerwało coś.
Ja wiem, wiem.
No to tak działa, no. O, jakbym miał kowadełko, to bym już to ugrał. Wiesz czemu? Bo mój... Meinen ulubionen rzeczem.
Ła!
Giń!
Pomóż.
Ja zginąłem!
Brawo. To ja. Ła! Deda, deda.
To nie orkaj, proszę cię.
Nie jedno serce.
Czekaj, ja ci dam jego miecz. Łap, łap.
A ja mam, uważaj.
Nie, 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 nie. A ja go wyrzuciłem poza historię Ming.
A ja mam 9,75 szablę husarską.
Dobra. I believe I can fly. Doskoczyłem. O, aura, aura, aura. Typek z aurą. Typo miał aurę, no.
Zginąłeś?
Ale typo aura. Otwiera se skrzynki, nagle mnie bije, nie?
No. Strzelił we mnie blazem. I po zabawie. Dobra, to przejdźmy do kolejnej arenki.
Ale daj mi najpierw zrobić mój skok wiary, no.
No nie! Zrobisz to na końcu odcinka.
Jeszcze sobie tworzymy.
Co?
Co? 80 ekstra dostałem.
Ale grzyb jest, grzyb.
Dobra.
Grzyb na grzybinie dawaj.
<clears throat> Grzybnia 2. O, to też od tego samego autora. Znowu ta duża mapa. Nowa mapa.
To jest tak zwane polowanie na grzyba, ale dobra.
No, na grzybową. Lepiej będzie.
Wochu by się ucieszył.
No.
<laughs> Czy ja mu napiszę?
Twoja mapa jest na Wertezie, napisz mu <laughs> grzybnia 2. To znaczy grzybnia. Będą grzybowe.
Już mu to napisałem.
<clears throat> Odcinki ze Skywarsów nie będą tylko z Kolczakiem. Znaczy, z Kolczakiem będą, ale nie tylko z nim. Może zaprosimy kogoś jeszcze do tej serii.
Mam 4 diaksy i idę na wojnę.
O, a ja koronę Lucyfera. O, a ja mam cały set.
A ja mam coś najlepszego.
Aha.
Będę strażakiem.
Koniec. Aha, to.
Nie, i też mam enderperełkę. Nie wiem.
Myślałem, że koniec rozumu, ale dobra.
Nie, no wiesz, nie, no nie ma tak dobrze, no.
To ja tak miałem, nawet dwa.
No i żeś mi nie dał i żeś mi nie klepał.
No i widzisz. Tu nawet skrzynki nie ma, a nie.
Nie, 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 nie.
Ognisty pluskamiacz.
A typek mnie klepie.
Ła, ła, no nie, no spadłem.
Skok wiary! Nie doskoczyłem!
Ja zginąłem teraz, bo oglądamy Kolczastego.
Ja też.
Zginąłeś? No to zaczynamy znowu kolejne failowe odcinki.
No, bo chciałem zrobić
One takie fajne właśnie będą. Dobra, idziemy na kolejną arenkę. Dajesz, wbijamy Park 2.
park.
Jesteś?
Gdzie park? Gdzie jest park? Co jest?
Park 2.
Ale to już się zaczęło!
Nie. Park 2 nie.
No zaczęło się już!
No nie! Teraz jest pełna ręka. Dobra, to ja wyjdę.
No i dlatego już nie mogłem. Nawet mapy nie zdążyłem znaleźć.
Chodź na Chaos 1.
Nie. A mam! A właśnie, może kiedyś w CS-a zagramy?
No. Ostatnio to proponowałeś, tak naprawdę można powiedzieć dzień temu. Nie, no co ja mówię. My to 8 Nie, 4.
2 dni temu.
My to 8 nagrywaliśmy. Zresztą tam zobaczysz sobie na odcinku, jak sobie obejrzysz, że 8 był. Dzisiaj 12 jest.
No to 4 dni temu, nie wiem, nie liczę. Tylko nie wiem, co mi robią deadpointy na środku mapy i jakiś waypoint, ale dobra.
Ja tam za tydzień jadę na weekend do Niemczech. Na bogato.
Będziesz robił deale w Niemczech, mówisz.
Nie, do rodziny jadę.
Teraz jest wcześniejsza pora niż to nagrywamy, bo to wtedy było po 15, teraz jest weekend, sobota i te sprawy.
No to spodziewajcie się odcinka po odcinku.
No w zasadzie nie odcinek... No to w zasadzie tak, bo dzisiaj go dopiero wrzuciłem. Jakieś 10 minut temu. O, diamentowy miecz, ale go zenchantowałem. Krwiopijca. O.
Mam Air Maxy, ty, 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 ty.
Air Maxy. Ty, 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 ty. Dobra, nie śpiewaj, bo jeszcze ten.
Czekaj, gdzie mam telefon?
Bo jeszcze prawa autorskie będą. O, a ja mam dwie grzybowe, które nazywają się Bigos. Niestety. Masz coverować? Bo Blaze jest. Dobra, on na środek poleciał. A ja nie mam w ogóle Q. Czy seta nie mam w ogóle. O, Air Maxy. Jesteśmy braćmi.
Nie wiem co jest, ale coś mi bije.
O nie! O nie! O nie! Ratuj! Bo tam łucznik.
Aha.
Jana! O nie! O nie! Spadłem! No nie!
Teraz ja robię moją prastarą technikę.
Blaze rewolucja. No, te. O, ktoś spadł.
Ja prawie. Ja nam to jeszcze ugram, uwierz mi.
Ale plecy. Uważaj.
Ja... Co, gdzie, o której?
Prosto od ciebie wyspa. Tak, tam. <laughs> Jaki ninja. Widzisz to?
No, ale ninja to może być w CS-ie.
No ale mi nie chodzi o defizę takiego, wiesz. Dobra, finał. On ma Blaze'a, więc wiesz.
To ja już na pewno się złożyłem, więc wiesz.
On podpalił TNT.
Nie dam się tak łatwo.
I tak to mu nic nie dało. A ja sobie tutaj stanę.
Elo.
Uważaj.
Nie, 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 nie. Ja ci dam, ja tu wołam sojusz, to ten będzie we mnie strzelał, no.
To finał jest.
Jak do kaczki.
Blaze.
Aha, widziałem.
Z tobą.
Widzę przecież, no.
Jedzie do ciebie.
Skakaj.
Nie, to ja se przeczekam.
Ale nie, ja mówię do niego, skacz, no. Skoczy. Nie, strzela. Czekaj, weź jakoś. Biegaj, biegaj.
A ja go porobię. <laughs> Bo nie ma Infinity, co jest na pewno, a strzał bez lig też nie ma.
Biegaj. Zbieraj sobie strzały. No, ale mógł mieć książeczkę i kowadło też sobie mógł zrobić, bo tu w niektórych skrzynkach może być dużo żelaza, to wiesz.
Dzięki. Już nie ma chyba, ty.
A ty masz pełne HP?
Chyba. No. O Jezu.
Skoczył.
Won mi stąd.
Wygrałeś?
No.
Czy użył rakiety? Użył rakiety!
Nie.
Uważaj, Blazem poleciał.
Blaze, widzę. Widzę, bo ciągle ja na niego patrzę.
A co ty masz za meczek? Uważaj.
Gdzie i klepotanka?
Brawo! Chyba że użyję drugą. Nie, nie może, wygrałeś.
Ty, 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 ty.
No to mamy wygraną arenkę.
Tak się robi hip-hop.
No właśnie, dobra, to zagramy jeszcze jedną arenkę w tym odcinku.
Nieudany parkour.
Chodź na Western 2.
Ja na twierdzę wbiłem, czekaj.
Na arenkę, w której przegraliśmy wczoraj.
Na czym?
Western 2, kurde, pełna jest.
No właśnie, wiem, ja już chciałem wejść, a to... No to...
Trzeba szybciej pisać. Rudy 2 chodź.
Mam, na rudzielca. Ty ja jestem na rudy, czy...
Nie macie.
Gdzie jestem? Co to jest? A ta mapa.
Zamknij pisze. Po prawo.
Rudy 2.
O.
Jestem, zdążyłem.
Ale tam nie, jestem obok ciebie.
No.
A tam VIP jest.
Emocje jak na obieraniu ziemniaków, ale dobra.
Albo na zbieraniu tych porzeczek.
Szybciej skończyć odliczam.
Może ten odcinek będzie dłuższy.
No.
Ale nie, chyba go dzisiaj nie będę wrzucał.
Szybko.
No, o kurde, hełm kierownika. Witam kierownika.
No nie, a ja nic. Ja standardowo nic, żem nie dostał.
Ja tylko złoty kilo wziąłem, dostał do bicia. Jest.
O, jakbyś miał łuk, nie?
O.
I jedną strzałę, to już byśmy to ugrali.
Mam 5 strzał. Mam 5 strzał.
A masz łuk?
Nie, łuku nie mam.
No to tego nie ugramy, no. Bo ja mam książeczkę z Infinity.
Ale nie ma kowadeła.
To byś zrobił przecież, ja w siebie wierzę.
Nie mamy budulca. Ja nie mam budulca.
A ja mam kość Flintstona, ty.
Najlepiej.
Dirta muszę zabierać, bo aż taka bida w kraju.
Ohoho, Ender Dragonek.
Leci ktoś do mnie? Idę.
Nie, to jakiś typ.
Over me.
Ja nie mam czym ci powerować praktycznie. Ła! Nie, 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 nie. Rakiety użył, kurde. Tak to.
Uważaj.
O, leżę. Mhm. Dobra, widziałem to.
Ten, użyję coś.
On już raz rakietę użył. Ubiłeś go.
No, zabiłem go. Kamienny kilof. Jest moc.
Ale wiesz, czym ja się dziwię? Trafiłem go gością Flintstone. No.
O, tu wszystkiego nie brałeś.
No, zanim zacząłem grać.
A nic nie brałeś.
Czekaj za dwóch.
Skrzynki wszystkich nie brałeś.
Dobra, jestem.
Czekaj, bo że finał mam.
Właśnie widzę, biegnę do ciebie.
Którego i tak przegram pewnie. No, przegrałem. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Ale ja o jednym żeś zapomniał.
Dobra, i tego i tak nie będzie, bo żartowałem. Dobra, ale gdzie jesteś?
No tam, no, a ja wbijam na górę.
Tam gdzie zaczynaliśmy?
No. No.
To pójdę tam do ciebie.
Ja wiem, że to jest taki skok wiary, który i tak mi się nie uda, ale dobra.
A gdzie chcesz skoczyć?
Tu.
A gdzie chcesz skoczyć?
Jak tu wbijesz, to zobaczysz.
No jestem.
Dobra, 3, 2, 1, lecę! Żem poleciał.
Dobra, no i możemy się pożegnać, bo tam był sufit. Co?
To byłoby na tyle.
No, my się z wami żegnamy. Cześć!
Nara.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles.